Początkująca miłośniczko szydełka. Znasz ten ścieg? Jeśli tak, przewiń. Jeśli nie, oglądaj dalej. Zaczynamy od zrobienia oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10 i wystarczy. Teraz wbijamy się normalnie w łańcuszek i przerabiamy półsłupki do końca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy na końcu i odwracamy robótkę. Przerabiamy jedno oczko łańcuszka, a następnie wbijamy się w tylko jedną nitkę od spodu i przerabiamy półsłupki. Trochę się rozwarstwia nitka. Raz, dwa, trzy i lecimy tak do końca. Jesteśmy na końcu, odwracamy robótkę, przerabiamy jedno oczko łańcuszka i znowu wbijamy się tylko w jedną nitkę od spodu i przerabiamy półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jak możesz wykorzystać ten ścieg? Ja proponuję z grubej nitki za pomocą grubego szydełka zrobić łapkę kuchenną albo wykorzystać do innych projektów, ale to już zależy od Twojej kreatywności.